Likaon był królem Arkadii, synem Pelasgosa, jednego z pierwszych ludzi na tej ziemi. Miał wielu synów, którzy słynęli z bezbożności i pogardy wobec bogów. Zeus, chcąc sam się przekonać, jak daleko zaszła ich niegodziwość, zstąpił na ziemię pod postacią wędrowca. Król rozpoznał Boga i postanowił wystawić go na próbę. Podczas uczty podał mu mięso zamordowanego chłopca. Gdy Zeus zrozumiał, co ma przed sobą, natychmiast wywrócił stół, za którym siedział, i uderzeniem pioruna zabił Likaona i jego synów. Jedynie najmłodszy, Nyktimos, ocalał dzięki woli rozgniewanej Gai. Po śmierci Likaona to właśnie on objął panowanie nad Arkadią. Inne tradycje mówiły, że Likaon i jego synowie zostali zamienieni w wilki, by już zawsze nosić piętno swych czynów. Zeus nie zatrzymał gniewu tylko na Arkadii. Postanowił zetrzeć cały ród ludzki z powierzchni ziemi, zsyłając potop deukalionowy. Na drodze Zeusa miał stanąć też inny śmiertelnik, Ixion, ale o nim w kolejnym filmie. Nie przegap.